Cześć, tu Jarosław. Dzisiaj Wigilia. A jak Wigilia, to zawsze w Wigilię musi być pieczony chleb. Także mamy tutaj już zakwas zrobiony przez żonę wczoraj wieczorem. Jest tutaj około 3 kg ziemniaków i 100 gramów drożdży. Także mąka jest. Zaraz wołam Kacpra. Niech sypie i spróbujemy zrobić tak, ja wiem, 8-9 kilo mąki. I tak, 4 kg mąki już są. Kacper, dawaj trzy, nie, cztery szczypty soli. Raz. Jeszcze dwie. Większe troszkę. I tak, 8 kg mąki zostało wyrobione. Przykrywamy, niech rośnie, a my idziemy palić w piecu. Tak, w piecu już częściowo rozpalone. Rozpali się bardziej, to trzeba będzie dołożyć jeszcze i rozrzucić po całym piecu. Także palimy, palić trzeba około 2 godzin, żeby się dobrze piec nagrzał. Także do usłyszenia. I tak, chleb już prawie kipi, <laughs> że tak powiem. Z garka zrobimy jeszcze parę, jak to w różnych rejonach mówią, podpłomyków, kukiełek, kukiełki też mówią. Takie mniejsze chlebki. Także ubiorę trochę, bo jeszcze mamy nie za bardzo piec napalony, także prawie będzie. I tak, kukiełki, czy tam podpłomyki zrobione. Idziemy patrzeć, jak tam piec się ma. Piec wydaje się być napalony. Oczywiście nie obeszło się bez ziemniaków. Wkładamy kukiełki i pieczemy. Podpłomyki się pieką. Już są dobrze przypieczone. Dobra, zamykam na chwilę i idę sprawdzić, jak tam chleb. Czy nie wyszedł z garka.
Kukiełki są gotowe. Zabieram się za wkładanie do koszyczków. I do pieca. Dobra. I tak, to będzie już ostatni etap. Wyciągamy, siedział godzinę prawie 40. Także wydaje mi się, że jest wypieczony. Także tym wspaniałym i smacznym akcentem życzę wszystkim zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Do usłyszenia. Cześć.